Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Piast. Podczas rządów Popiela niedaleko Kruszwicy miał własną zagrodę zamożny kmieć Piast, kołodziej. Szanowali i kochali go sąsiedzi, bo chętny był do rady i pomocy, uczynny dla każdego, mądry i gospodarny. Oprócz chaty i roli miał dużą pasiekę, która dostarczała mu miodu i wosku. Zarabiał także kołodziejstwem, więc pracy miał niemało, lecz i dostatek wszystkiego. Dobra żona Rzepicha pomagała mu w gospodarstwie, a wesołe i zdrowe dzieci stanowiły szczęście rodziców. Poeta polski Niemcewicz, który przed stu laty w pięknych śpiewach historycznych opisał sławnych ludzi i ważniejsze wypadki z naszych dziejów, tak o tym kmieciu mówi. Pośród Kruszwicy spokojnych wieśniaków był Piast, co bogów i ludzi miłował. Dom jego szczupły, ale zewsząd czysty. Za gopłem małą pasiekę posiadał, cienił lepiankę jawor wiekuisty, a na nim bocian gniazdo swe zakładał. Właśnie podczas sporów z Popielem o wiece skończył lat siedem najstarszy syn Piasta. Była to dla rodziny bardzo ważna uroczystość, gdyż chłopiec z rąk matki przechodził pod opiekę ojca. W dniu urodzin dziecka obchodzono tak zwane postrzyżyny, to jest ojciec po raz pierwszy obcinał synowi długie włosy, nadawał mu imię i wzywał dla niego błogosławieństwa przodków. Na ten obrządek spraszano sąsiadów i ugaszczano ich hojnie, aby upamiętnić dla nich to zdarzenie i zapewnić dziecku ich życzliwość. To też Piast i Rzepicha zawczasu przygotowali dostateczny zapas mięsa i pieczywa, miodu i owoców leśnych. Uprzątnięto chatę, przystrojono zielenią, zastawiono obficie stoły. Właśnie sproszeni goście zasiedli za stołem, gdy w progu stanęli nieznani nikomu podróżni. Byli to dwaj młodzieńcy o jasnych i pogodnych twarzach. Zakurzone ich szaty świadczyły wyraźnie, że daleką przebyli drogę. Prosili o wypoczynek i posiłek. Byli przed książęcym dworem, ale ich tam nie wpuszczono. Może znajdą gościnność pod wieśniaczą strzechą.
Gościnność i w pogańskiej Polsce była najświętszym prawem, obowiązkiem. Gość w dom, Bóg w dom, mówi stare przysłowie, a maluje ono wiernie, co czuł i myślał każdy. Z radością też powitał Piast przybyłych, podał im wody, aby obmyli się z kurzu i posadził za stołem, prosząc, aby jedli. Tymczasem rozpoczęły się obrzędy. Matka przyprowadziła biało ubranego chłopca w płóciennej koszuli z rozczesanymi długimi włosami i powiodła go przed ojca. Chłopak padł mu do nóg, a Piast go podniósł, uściskał, pokropił wodą ze źródła i ująwszy nożyce przystrzygł mu włosy nad czołem. Oddał potem nożyce najstarszemu z gości, ten uciął znowu długi pukiel i tak koleją, co starsi krewni i sąsiedzi strzygli po trochu włosy wkoło głowy dziecka. Kobiety je zbierały, aby zakopać w ziemię. Wtedy podnieśli się obcy podróżni, a jeden z nich przemówił. Pozwólcie i nam, bracia, pobłogosławić chłopca w imię naszego Boga. I zrobiwszy znak krzyża, dodał: W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego chrzczę Ciebie, Ziemowicie. Niech błogosławieństwo Boże będzie z Tobą, nad domem Twoim i dziećmi Twoimi. Obecni słuchali tego ze zdziwieniem, wzruszeni i pełni wdzięczności. Błogosławieństwo Boże jest przecież największym darem. Imię Ziemowita podobało się też wszystkim. Piast dziękował serdecznie. Rozpoczęły się teraz pieśni obrzędowe. Matka przyniosła wieniec ze świeżych ziół upleciony i włożyła postrzyżonemu synowi na głowę. Ojciec wziął go za rękę i powiódł na święte miejsce na cmentarzu, aby modlitwą uczcić duchy dziadów i zostawić ofiary na ich grobach. Przez drogę śpiewano pieśni, groby polano mlekiem, poustawiano na nich misy z jadłem. Kiedy wrócono na koniec do domu, spostrzeżono, że obcy młodzieńcy zniknęli. Kiedy odeszli, nikt nie zauważył. Nikt nie wiedział, w którą stronę się udali. Musieli być ludzie święci, gdy zostawili święty dar bogów, błogosławieństwo.
Rozeszli się na koniec goście, ale nazajutrz wrócili z wieściami, że kmiecie się zbierają, aby obrać innego księcia. Popiela nikt słuchać nie chce. Ze wszystkich stron schodziły się liczne gromady. Jedni szli pieszo, inni jechali na wozach, tamci znów konno, a nikt zagrody Piasta nie pominął. Każdy rad był usłyszeć jego mądre słowa i pokrzepić siły za gościnnym stołem. W Kruszwicy bardzo prędko głód zaczął dokuczać. Okolica nie mogła wyżywić tylu ludzi. Wielkich zapasów nikt z sobą nie przywiózł, a to, co było, nie wystarczało dla wszystkich. Gościnny kołodziej witał, podejmował, lecz w duszy rosła mu troska i trwoga. Skądże dla tylu wystarczy? I co począć, skoro zabraknie zapasów? Z niepokojem pyta żony, co ma jeszcze w spiżarni. Biegnie Rzepicha zaraz do komory, ale po chwili wraca i opowiada z największym zdziwieniem, że zapasów nic nie ubywa. Wszystkie statki pełne jedzenia jak były. Cieszy się Piast i dziwi. Dziękuję Bogom za ten dar ich łaski i śmielej teraz zaprasza, częstuje. Dobry z ciebie gospodarz, chwalą ze zdziwieniem goście, kiedy nastarczysz na takie gromady. Nie moja w tym zasługa, tłumaczy się wieśniak. Boża to wola i błogosławieństwo. Świętych snać ludzi ugościłem w chacie, bo odtąd nie ubywa mi zapasów. Zdumieli się wszyscy, spojrzeli po sobie. A jakiegoż nam szukać księcia, jeśli nie takiego, któremu bogowie sami błogosławią? Nad Piastem boska ręka i opieka. Piast szczęśliwie nami rządzić będzie. I zasiadł Piast kołodziej na tronie w Kruszwicy. Niemcewicz w tym samym śpiewie tak o tym opowiada. Dzień nadszedł święty dla skromnej drużyny, gdzie jak pogańskie prawo nakazało pierworodnego syna postrzyżyny obchodzić miano przez ucztę wspaniałą. Chorza Rzepicha i Piast nasz sędziwy od rana całym trudnią się obchodem. Stół zastawiają tłustymi mięsiwy i duże czary napełniają miodem. W gronie przyjaciół zaczęły się gody, pierwszymi dary już uczczone bogi, gdy dwóch młodzieńców przecudnej urody wchodzi w gościnne biesiadników progi.
Piast i Rzepicha z czołem pochylonym proszą, by miejsca chcieli zasiąść swoje. Lud się gromadzi, a z tłumem zwiększonym mnoży się pokarm i słodkie napoje. Po uczcie święci zniknęli młodzieńcy, a lud zgodnymi zawołał głosami: Piast luby Bogom, po cóż czekać więcej? Niech będzie królem, rządzi Polakami. Już wdział purpurę, wziął miecz wojowniczy, świetną koroną uwieńczył swe skronie, a wdzięczny, pragnąc uczcić stan rolniczy, rozkazał pług swój postawić przy tronie. W opowiadaniu o Piaście wszystko jest prawdopodobne, oprócz rozmnożenia żywności przez świętych czy aniołów, którzy ochrzcili Ziemowita. Chrześcijańscy księża obchodzili w owych czasach ziemię pogan, nauczając wiary Chrystusowej i chrzcząc nawróconych. Może takimi byli i owi młodzieńcy. Lecz jeśli ich nazwiemy aniołami, którzy uczynili cud za wolą Boga, to całe opowiadanie powinniśmy nazwać legendą. Bo takie podanie, w których opowiadamy o świętych, Matce Boskiej, cudach i tym podobne, nazywamy legendami.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.